Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. Dzisiaj w zasadzie postanowiłem nakręcić FAILe u Bunnego, w którym będziecie widzieć moje nieudane akcje z gry i jeśli ktoś z Was przyśle, też pokażę wasze. Karelia T-32. Tutaj się chwilę temu tłukłem z prawej strony z WZ-ą, która teraz widać. No i wpadłem na genialny pomysł, że stąd by ją można dorwać i ją zaskoczę. Oczywiście, tylko zamiast cofnąć, pojechałem do przodu. I sytuacja wygląda mniej więcej tak, że mam dość przesrane. No ale powinienem móc się ruszyć, tak? Jest wykończenie. Drugi frag, 992 damage'u, 390 zablokowanego i jak się okazało, z wyjazdem stąd jest ciężko. Jest, dostałem hita od arty i z 3 we mnie strzela. Także jestem generalnie na tapecie. Próbuję jak mogę, zobaczcie. Zablokowany fatalnie. Tu miałem nadzieję, że się skoncentrują na tym, co jedzie, ale niestety. Zobaczcie, ile ja już zdingałem. To jest też swego rodzaju fenomen. Jestem w takiej pozycji, że wszystko powinno wchodzić w silnik. Nie wchodzi. No i cóż, kombinuję, kombinuję i na tym moja gra się kończy. Jak się okazało, dzisiaj jest dzień totalnych faili. Najpierw chciałem pojechać w jedną stronę na wichurze, później postanowiłem, że jednak pojadę wspomóc ciężkie czołgi w mieście. I Bunny co robi? W swym geniuszu postanawia przejechać przez wodę. Niby nic specjalnego, tyle że zwróćcie uwagę, nie mogę wyjechać. Już tak wam powiem, że jak <laughs> tak próbowałem się wydostać, to w końcu stwierdziłem, nie, no to chyba ktoś mnie musi wypchnąć, bo ja się stąd nie ruszę. W końcu jakoś się udaje, ale może wy też sprawdźcie to miejsce, czy ja oczywiście wjadę następnym czołgiem na wichurze, zobaczcie, męczę się, męczę, męczę i kompletnie nie mogę wyjechać, tak? Już 40 sekund, ale ostatecznie udaje się wyjechać. No to w sumie co, wszystko w odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, zarąbiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bunny.